Cześć, mam na imię Magda. Jestem trenerem i behawiorystą. Na moim kanale MagdaMela wymyślam dla Waszych psiaków domowe zabawy, a mój pies je dla Was testuje. Bezużyteczne już rzeczy zyskują nowe życie, ale dziś pokażemy Wam mega zabawkę.
Czołgaj!
Tada! I oto nasza zabawka. Składa się z łopatek, które pies musi nacisnąć, żeby wypadły smakołyki, i kołowrotka. Otwór ma różne wielkości i kształty, zależnie od stopnia trudności. Nagrałam trzy podejścia Meli do zabawki. Mela widzi zabawkę po raz pierwszy. Dla ułatwienia rozmontowałam kołowrotek. Bardzo Meli pomagam i zachwycam się każdym jej sukcesem.
Dobrze, pięknie. Dobrze, brawo, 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 pięknie.
W kolejnych próbach Melka jest w swoim żywiole. Czasami Mela próbuje wydostać smakołyki bez użycia łap i nieraz jej się to udaje, ale nie tym razem. Mela kołowrotek od razu bardzo polubiła i szybko zorientowała się, co należy robić. My z Melą już się z Wami żegnamy. Bądźcie z nami w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!